Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Dj.Breakdance i witam was już w ósmym spotkaniu z Farming Simulator 2013 na single player. W trybie single player, o tak bym to powiedział. No i w tym odcinku nie będziecie widzieć tego, jak ja koszę, to będzie cięcie. Tylko będziecie widzieć, jak ja, że tak powiem, już kończę kosić, już będziemy wysypywać, jechać do skupu, to sprzedawać i to w tym temacie. Przejdziemy sobie teraz do kabinki. Możecie zauważyć, że mam już 49 tysięcy. Już prawie zebrany hajs na tamto pole. Prawie, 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 że. No i co? Ja bym... Kurde. I się cieszę, bo niedługo będę miał to pole i później kupię sobie taki już większy kombajn. Większy kombajn, większy kombajn. Okej, dobrze, ja tu puszczę chyba pracownika. Albo nie, sam pojedziemy, bo musimy po prostu, tak? Bo nie chcę, żeby to pracownik jakoś spierdzielił robotę. Jedyneczka. I sobie jedziemy.
No i dobrze, sobie mucimy. Dojdziemy do końca, to już będziemy robić cięcie. Niestety. Albo w sumie i dobrze. Tak. Dobra. Już dojeżdżamy. Także... Okej, dobra, ja sobie tutaj podwyżę. Okej, dobra. Widzimy się za kilkadziesiąt sekund. Widzimy się za chwileczkę. Siemaneczko, witam was po krótkim cięciu. No i tutaj już sobie kończymy. Kończymy sobie to pole sobie kończymy. No i za chwilę zawieziemy to do skupu i po prostu zarobimy pieniążki. No tak, zarobimy pieniążki. Bo nam tutaj już piękna trzydziestka stoi. I możecie tutaj też zauważyć, że sobie włączyłem cienie. Ostatnio nie miałem ich włączonych, żeby tutaj po prostu wam umilić ten film i ogólnie wszystko. Dobra, teraz my tutaj się już detniemy, że tak powiem, do ciągniczka. O nie, ten guzik. Włączamy sobie 3 i jedziemy. Dobra. Ja to tutaj sobie dojadę do skupu i już będziemy kończyć. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No troszeczkę, no było cięcie, ale nie wiem w ogóle, czy mnie będzie słychać, bo, że tak powiem, trochę teraz zakatorzony jestem i ogólnie, ale myślę, że będzie dobry głos, że tak powiem.
I jakby właśnie jeszcze chciałem wam powiedzieć, to gram, bo ostatnio sobie zaktualizowałem Farming Simulator 2013 i gram teraz na patchu 2.1.0.2. I co w tym patchu się... Tutaj sobie zwolnimy. Co w tym patchu się znajduje, że tak powiem. Poprawili w tym patchu wszystkie błędy ogólnie, jakie wystąpiły we wcześniejszych łatkach do tej gry. Plus dodali grę, znaczy zwiększyli ilość osób, jaka może grać na kurcze. Mówcie mi. Na serwerze. I teraz może grać, z tego co wiem, to chyba 18 osób. Także to jest dużo nawet. O, widzicie tutaj piękny zachód słońca naszym Handelsted. Handelsted. Tutaj, że tak powiem. No i co? Wysypiemy, no i będziemy się żegnać. No co nie chcę wysypać? O, dobra. Leci. Leci nasze dobro. Nasza piękna trzydziestka. Okej, 60 tysięcy zarobione. Także myślę, że nie jest źle. Ja się z wami żegnam, żegna się z wami DJ Breakdance. Trzymajcie się do następnego odcinka 9, bo to był 8. No, następnego odcinka z Farming Simulator 2013. Ja jestem DJ Breakdance i niestety się już z wami żegnam. Trzymajcie się. No.